Cześć kocha... <clears throat> Fuck. <clears throat> Cześć kochani, z tej strony Scarlett, witam was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam was na kolejny odcinek waszej ulubionej serii, mam nadzieję, bo oczywiście mojej. <laughs> Różnice w drzewie genealogicznym, pokolenie szóste, nigdy nie skończę tak jak wy. Kochani, dla przypomnienia mieliśmy już chyba trzy odcinki. Poznaliście naszego pięknego crusha, e, czyli Keanu. E, poznaliście też naszą cudowną Brinkstonównę Eris, ale z Eris to już się chyba związaliście w jakiś tam e, pewien sposób, ponieważ no Eris wiadomo była pokazywana w pokoleniu Pandory, czyli pokoleniu przestępcy. Mm, bardzo się cieszę z waszych reakcji ogólnie. E, ja wiem, że może trochę się powtarzam z tymi wstępami, ale naprawdę jest mi... Nawet nie wiecie, jak mi jest miło, jak wy reagujecie na te moje serie, no. Kurde, muszę o tym pogadać, no sorry, no, będziecie krzyczeć, będzie Scarlett, weź ty przejść do sedna, ale ja naprawdę jestem w takim szoku, jak wy się angażujecie w to, jakie wy mi pomysły dajecie, jakie wy mi pomysły piszecie, jest to po prostu obłędne i dziękuję bardzo serdecznie. Pamiętajcie, że żaden wasz pomysł na serię, który mi napiszecie, nie jest niemile widziany, wręcz przeciwnie, jest bardzo mile widziany na moim kanale, więc jeżeli macie jakieś rzeczy, to zawsze dzielcie się w tym komentarzem ze mną, ponieważ wiadomo, że ja tam jakieś swoje pomysły mam, ale zawsze coś można zmienić, dodać, zainspirować się, więc jeżeli chcecie jakoś się podzielić, to um, dawajcie znać. No. Tak mówię, bo czasami też jest, a bo nie wiem, czy chcesz, a bo Scarlett na pewno już masz wszystko rozpisane. No mam rozpisane, ale jak mówię, to nie są takie rzeczy, o Jezu, tak musi być i koniec, a jak coś lepszego wpadnie, to nie, bo już jest rozpisane, nie? Także mm, na tej zasadzie. E, kochani, wracamy z naszą Eris do domu. Ona, jak wiecie, z naszym Keanu była tutaj na mini takiej randce, mini spotkaniu. Jakieś tam flirty i inne tego typu rzeczy się zadziały. E, Natomiast wracamy dlatego, że musimy iść do naszej roboty. Mówiliście mi, że najlepiej jest, mm, właściwie, że są bugi bardzo duże i problemy w tej karierze związanej z policjantem, że nie da się czasami awansować, że coś tam czasami się psuje, ale wiecie co, ja wam powiem tak, że w momencie, kiedy na przykład, bo nie wiem, czy ten wskaźnik też się baguje, czy coś, ale jeżeli będzie tak, że on dojdzie tutaj do tego zielonego, że już będzie niby, że powinna mieć awans, a nie dostanie awansu, to ja jej po prostu ten awans zrobię za pomocą M C Command Center, skoro ta kariera się psuje, no bo wiadomo, że pewnych rzeczy nie przeskoczymy, jeżeli to do, od iluś tam jakiegoś tam czasu nie jest naprawiane, to no trochę słabo, nie wiedziałam, że jest aż tak, no ale ja grałam ostatnio w tę karierę bardzo dawno temu, więc myślę, że się tutaj ze mną zgodzicie. Mówiliście, że na, żeby najlepiej te wszystkie próbki sobie niszczyć i coś tam, bo one później robią problemy.
Ale chyba na razie jeszcze tak nie jest, bo coś mówiliście, że od piątego poziomu, że zaczyna się tutaj problem. Nie wiem, zobaczymy, zweryfikuję i no możecie też pisać, jeżeli coś jest nie tak. Ktoś tu mi zwrócił uwagę, że mam okno na oknie, ale tak jest okno na oknie celowo, ponieważ chciałam, żeby to było tak symetrycznie dosyć. <laughs> Więc wiem, że jest okno na oknie, spokojnie, jest to celowe. Robiliśmy to chyba na Twitchu nawet, ten dom. Kurde, patrzcie, jak ten czas leci. Eris już ma tutaj dziewiętnaście dni do zmiany grupy wiekowej, a przecież przed chwilą ją postarzyłam. Musimy jeszcze zacząć się zajmować tymi naszymi wszystkimi zadaniami związanymi z serią, ponieważ my musimy nienawidzić naszą mamę, więc odwiedzimy ją i będzie trzeba wbić i się z nią pokłócić. Ale to już nie teraz, bo jest druga w nocy. Czemu, Eris, ty masz taki dobry nastrój? Skąd się u ciebie wziął? Co to, co, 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 co to jest? Świeżo złowiona ryba. Mm. No dobrze. No możesz nie spać, skoro nie chce ci się spać. Ja nie mam z tym problemu, ale wiesz, żebyś potem mi w robocie nie płakała. Bo jest piątek, ostatni dzień i masz wolne, więc będzie można idealnie udać się do mamuśki na te jakieś mini wojny. Dobra, czwarta już. Nie przesadzajmy, Eris, chociaż godzinę sobie pośpi, bo to jest dla mnie takie dziwne. Albo nie wiem, tutaj ten poranny prysznic jak zawsze zrób. Gorą- nie no, gorący może nie. Na pewno szybki, bo szybki jest dla nas bardziej adekwatny. I weź sobie resztki. Dobra, ja się boję tej burzy w The Sims. Ona jest straszna. Wali tymi piorunami. Ostatnio nam... Kogo nam walnęło chyba w dziesięcioleciach? E, dobra, kochani, co my dzisiaj musimy zrobić w naszej robocie, co jest istotne? Przesłuchaj podejrzanego. A my tu mamy analizuj materiał dowodowy, sprawdź raport policyjny podczas... Aha, spisz, przepraszam, raport policyjny. Dobra, no to lecimy od początku. Najpierw sobie zanalizujemy ten materiał dowodowy. Żeby przesłuchać podejrzanego, podejrzani, których zatrzymano w nakaz aresztowania, mogą być przesłuchiwani na posterunku policji. I to, rozumiem, jest miejscówa do przesłuchiwania. Nie masz żadnych aresztowanych przez siebie podejrzanych do przesłuchania. Mhm. Czyli powinnam iść tutaj i tu mam mieć notatki na temat tego, kogo mamy aresztować, tak? Podejrzany jest mężczyzna z osobą ponurą, podejrzany nosi bezrękawnik. O, czyli żonobijkę! Kto kojarzy żonobijkę? Podejrzany nosi shorty i ma brązowe włosy. Dobra, dobra, to ciul, idziemy. Nie na patrol, ale udaj się na miejsce przestępstwa, wydaj nakaz aresztowania, przeniesiesz się do miejsca, gdzie widziano kogoś, kto pasuje do opisu. Chociaż czekajcie, możemy wydedukować nową wskazówkę, może coś ciekawego będzie. Młodym, dorosłym.
Ta muzyka jest taka... Du, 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 nosi shorty bez rękawek, jest mężczyzną młodym, dorosłym. Dobra, to myślę, że chyba te cechy nam wystarczą, więc udaj się na miejsce. Nie, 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 nie. Um, wydaj nakaz aresztowania. Nakaz aresztowania. W okolicy zauważono podejrzanego, którego rysopis zgadza się z podanymi w nakazie aresztowania. Popytaj wokoło, by przekonać się, czy ktoś nie wskaże podejrzanego. Zanim dokonasz aresztowania, skorzystaj z notatnika, by przeczytać opis podejrzanego. Jeżeli aresztujesz niewłaściwą osobę, to nie będzie dobrze wyglądał w twoich aktach personalnych. Mhm. Dobra, panie, tylko że jest zima, więc jaki bezrękawnik i jakie krótkie spodenki. Jest młody dorosły. A jak zmienimy ci strój? O, widzicie, to już mamy. To jest chyba nasz podejrzany, nie? Zapytaj o podejrzanego. Przyjazne powitanie. Dowiemy się. Co i jak. A ty to... <gasps> O! O! Nie! Hadzisław! Hadzino, ty moja! Krew mojej krwi! W sensie, no, Boże, przepraszam. Hades się zestarzał. Ale dalej jest sexy dupciak. E, dalej, dalej. Rrr. Hadesik, przepraszam. Za wtręt. E, wracamy do gry. <clears throat> No. E, idź go aresztuj, bo jest dziwnym panem.
Pulsa Chalet.
Gibbs.
A coś jeszcze tutaj? On nosi shorty, ma brązowe włosy, bez rękawnik, jest osobą ponurą, jest mężczyzną młodym dorosłym.
Ebrif Bashni.
Wszystko idealnie.
Uh-huh.
Fwalashun.
Bashen. Maline!
Musimy się z nim przywitać, damy pozna i fajnie by było, żeby od razu już była ta... Um, jak się nazywa? Cecha ponury.
Taba Fondo Be Bacala.
Przesłuchamy cię, dokładnie.
Exenoi Zont? Wasusa! Parsagop Rabe?
Dziecię wysp.
And Zerpa.
<laughs> Varanoi! Esper Flenfa?
Dobry.
Ah, and Fabi.
Neeb? Huh. Oh.
Nie chciałeś nam trzeciej zdradzić? Uuu. Dowcip.
Zarf Samzo. Quing.
Pręż muskuły.
Quing. Abba?
Rozmawia o pokoju na świecie.
Pinner.
Huh, Olnab.
Noosh. Una Narka Naps.
Mroźnej pogodzie. No i mówię wam, to jest na pewno on.
<laughs> Bernard Roy.
To jest na pewno on.
A Bliss.
Ja to wiem.
Uh, Fibwe.
U ciebie wszyscy zdrowi? <laughs> Ale mam wyłączone mody ogólnie dla simów z gry.
Shalbo.
W M C Command Center się to robi, jakbyście nie wiedzieli. Jest disallow. I... Ale dobra, aresztujemy go.
Bemba.
Nivabe.
Criffin.
Dilish.
Mam nadzieję, że to dobry podejrzany. Zobaczymy. Wszystko by się zgadzało. Rozmawiaj z innymi o domniemaniach, idź na patrol, przesłuchaj podejrzanego. Ja chcę przesłuchać podejrzanego. Ja chcę zobaczyć, jak się przesłuchuje i koniec. I idziemy. Idź po niego. Eriska.
Wasusa. Frappe. Larkum Hana? Oh.
No mały ten posterunek, tylko dwie cele. Tutaj taka zbiorcza jedna duża. Okej. Idzie w zaparte. Dobry gliniarz. Materiał dowodowy. Blefuj na temat dowodów. Pokaż dowód. Odciski palców. Zdjęcia z miejsca przestępstwa.
Sminoli. Figamoy Gauden.
Ale to jest fajne. <laughs> Oj, oj. Czemu ja wcześniej tego nie robiłam? W sensie tego przesłuchiwania. Mm, zły gliniarz. Opisz koszmar więzienia.
Friend.
Kwambu! Binaba?
<laughs> Oh my god.
Bori Boxosa! Portabawish!
Ah, Fromir.
Rashu! Oh, Narva.
Okej. Materiał dowodowy. Ujawnij główny motyw. Przeglądaj akta sprawy.
Huh. Batoini Panasoy.
Ah, Dossip, Frimingyal.
Jurina.
Ah. Oh, oh, Schwalba.
Ten dobry gliniarz. Obiecaj smaczny posiłek. Opowiedz o swoim życiu. Nie, ja nie jestem dobrym gliniarzem. My jesteśmy tacy konkretni. Pokaż dowód.
Koibi. Kunip Jompa Burin Yamima. Salibo.
Beerpom.
Elka? Oh. Vadish.
Oh, yeah. Baza, Ofera.
Podejrzany wydaje się winny. Pora wysłać tego przestępcę za kraty. Wydobądź zeznanie.
Uh-huh.
Rabusa. Tile Yango Basharb.
Ha! Panasoy!
Dobra, czyli co? Zamknij w areszcie i, i to tyle? Ojoj, ja myślałam, że tak...
Bardziej ciekawie to będzie. W sensie coś więcej, a to tak... Chyba, że dobra w to jestem. Aha. O, <laughs> widzę, że zdolności nadnaturalne. Sprawa zamknięta, dobra robota. O jeszcze jednego przestępcę mniej na ulicach. Niestety przestępczość nie robi sobie przerw i czekają na ciebie kolejne sprawy. Odbierz przydział, używając komputera i ruszaj do roboty. Koniec dnia pracy. Eris wspaniale dziś pracowała, być może w przyszłości czekają coś tam, coś tam, coś tam. czterysta czterdzieści pięć simoleonów i jeden dzień wolnego, czyli bardzo, bardzo fajnie, jeżeli chodzi o sprawy finansowe. Natomiast kiedy już załatwiliśmy naszą pracę, teraz trzeba zacząć powoli wypełniać plany naszej generacji. Pierwszym z nich i chyba na razie dla nas najważniejszym jest ten, że chcąc, nie chcąc, musimy kłócić się z naszą mamą. Wprawdzie ja nie lubię tego, nie podoba mi się to, bo ja nie lubię mm, robić takich bardzo negatywnych relacji, ale skoro tak ma być, to nie ma co. Skorzystamy tutaj, weźmiesz sobie Eris tylko prysznic, na szybko może coś zjemy, zjedz na szybko, albo po prostu weź resztki i jak mówię, będziemy jechać do mm, otoczenia gwiazd, żeby z mamuśką pogadać, a właściwie się pokłócić na temat tego, co ona wyczyniała w swoim życiu. Mamy zimę, więc wypadałoby, żebyś ty, Eris, się przebrała w strój zimowy. O, Pandora, Pandora Brinkson zastanawia się, czy chcesz się z nią gdzieś spotkać. Tak, Pandora, chcemy się z tobą spotkać, ale chcemy się z tobą spotkać u ciebie w domu, czyli odwiedzimy Tapiego. Ktoś z was mówił mi o tym, że pieska, żeby mieć czy coś, ale ja tam odpisałam komentarz, że po prostu w każdej serii chcecie psy i koty, a one potem w tych seriach naprawdę cierpią, więc ja wiem, że lubicie futrzaki, ja też lubię, ale no to mi się nie sprawdza zwyczajnie. Czasami daję, żeby nie było, że zapominam o nich, ale nie będę mieć w każdej rozgrywce zwierzaka, kochani. Po prostu, bo jest ciężko je ogarnąć w serii. Tam prywatne rozgrywki to wiadomo jest inaczej, ale w serii to one potem siedzą tylko i płaczą, skiałczą i w ogóle, a mnie serce boli, więc ja to już mówiłam. Ale nie dziwię się, że chcecie, bo no futrzaki są po prostu kochane. Dobra, lecimy tutaj, nie tu. Garderoba, zmień strój i ty powinnaś... A czemu ty masz na zimową sukienkę? Jezus, ty nie masz normalnego zimowego stroju. <gasps> Nie zrobiliśmy. Chodź, trudno. Pogłaszcz Tapiego. W końcu to był twój
Oh, Sharba.
Tapi seniorka. A to Tapi to jest dziewczynka. Mm, okej. I chodź, yy, zapukaj do drzwi. Mamuśkę odwiedzamy w jej przyczepie. Coś dziwnego tu leciało na niebie. To była gwiazda, czy że U F O?
Hola, seniorita! Seniorita, seniorita, jeszcze dorosła, ale pomóż naprawić złe relacje. O Jezu, ze wszystkimi. Pójdziesz tutaj z podłych, kłóć się o zasady moralne i wyrzeknij się zła. No bo oczywiście Eris w swojej robocie coraz więcej dostępu do różnych kartotek ma. Wprawdzie nie wiem, jak wygląda praca policjanta, ale no nieważne. <laughs> I musimy tutaj zacząć z mamą rozmawiać, porządnie rozmawiać na temat tego, co ona wyczyniała. Wykrzycz zakazane słowa, skrzycz ją w ogóle. Um, z podłych um, obraź. Bo my się wyrzekamy zła, więc nie możemy utrzymywać kontaktu z tak złymi ludźmi.
Hini Zorb. Ba.
Wykrzycz zakazane słowa. Już do niej przeklinać. I obraź. Jezu, nie lubię, czemu ja się tak źle czuję, jak im każę się kłócić, ale właściwie no nie miały mieć aż takich relacji, jakie miały ostatecznie. Z ojcem to chyba się już nie znielubi, no bo ojciec nie żyje, więc tak jakoś tych relacji za bardzo jeszcze obniżać tutaj nie możemy. No musielibyśmy z duchem rozmawiać, ale jego trup i tak znajduje się, nie wiem w sumie nawet gdzie dokładnie, więc... Um, skrzycz.
Hondo. R.
Trup jest, jak ja powiedziałam.
Nizo. Wesaboo. Nape. Yeah. Ah. Mm. Divawis. Patora. Wogra. Vi. Quarta. Wef.
<laughs> Agresywna rozmowa.
Puma. Stulane.
Kłóć się o karierę. Matka, ty przestępco wredny.
Aga Claw.
Takich jak ty trzymam w klatce.
Divawis. Varpasa Mesplima.
Jakkolwiek to nie brzmiało. No ale tak, no nie? Więzienie, krata, klata, klatka to właściwie wychodzi na to samo.
Lena. Clevite Taba Fondo Babe.
Mm, miałaś walczyć z nią.
Penthip.
Chodź.
Kalu. Stulane. Yaben.
Eris Bringston wdaje się w swoją pierwszą bójkę z Pandorą.
Venusa. R.
Ja nie mogę na to patrzeć, na tę relację. Jezu. Matka cię pobiła. Więc bardzo proszę, podłe...
Sureth.
Yy... Kpij, drwij, chluśnij, pchnij, wyrzeknij się zła, skrzycz, uznaj za wroga.
B. Pardue.
Bo ona musi być naszym wrogiem, więc...
Yabemi Zayaga. Uh-huh. Brisham. Divawis.
Varpasa Mesplima. Doki. Uh,
Uuu. Uuu. I koniec naszych przyjacielskich, rodzinnych relacji. Z racji, że jesteśmy bardzo zdenerwowani i jedyną bliską nam osobą jest nasz sąsiad Keanu, to lecimy z nim pogadać, no bo wiadomo, że nie chcemy wiązać tutaj, jakby wiązać swojej złości, przelewać tutaj na wujka Hadesa i jego rodzinę, bo wiadomo, że ma tam swoje problemy. No i Eris chce po prostu jakoś tak odciąć się od tego wszystkiego, więc lecimy do naszego Keanu, może on nam coś pomoże na tą złość, którą mamy, więc Keanu, mój drogi, um, autoironiczny dowcip zrób z nim. Cześć sąsiedzie Keanu.
Dom Sabuna. Arps.
Rozmawia o słonecznej pogodzie, przyjazne, bardzo bym chciała, żebyś um, plotkowała o sąsiadach, to może nie wiem, o swojej mamie to wyjdzie, jakbyś plotkowała, narzekaj na miejscową młodzież, nie?
Nabara Wati.
E, ożywiona rozmowa.
Alcha.
A możesz nas zaprosić do siebie? Zapukaj do drzwi. Bo ty chyba biegałeś, bo widzę, że masz strój sportowy na sobie, Keanu.
Bima.
Ale wolałabym w środku z tobą posiedzieć. Proszę wejść. Dzięki, Keanu. Dodajemy cię tutaj do grupy. Jezu, jaką ty masz pustkę w domu? Usiądź razem. Paskudny! <laughs> Paskudny! W sensie e, trzeba coś tu pomyśleć. Znaczy, no zobaczymy. Bo znowu będzie, że nie wam powiem i będzie jak na ostatnim streamie na Twitchu, ale przerób, przerób, miałeś przerobić, a nie powiedziałam kiedy, nie? No ale w końcu przerobiłam, więc nie, nie, nic takiego już nie powiem.
Quink.
Z mych ust nie usłyszycie, że będzie coś się działo na streamie, bądź nie będzie. Poznaj, bo musimy go poznać. Przecież musimy znać jego cechy, bo musimy naszego kolegę prześwietlić tutaj.
Yoin Limla.
Oh, Bug.
I wiemy, że jest cechy dobre, uwielbia naturę i że jest aktywny.
Don. Peso, Yanabi.
Choć ośmielimy się trochę, przytulimy się do niego po tej kłótni.
Bilba Prebe. Baru Benu.
Eris.
Rugi.
Dobrze mieć sąsiada, takiego przyjaciela. A, to trochę jak przyjaciel nie wygląda w tej chwili, ale... Yy, okejka. No, mamy przytulaska. Łaskocz bezlitośnie, drocz się zalotnie.
Wibisu.
Huh?
Huh? Uzma Zaffle?
Hey, Yipsy.
Uuu, bez droczenia zalotnego. Ktoś mi się śmiał w komentarzu, że nasz sąsiad ma dobry widok na naszą łazienkę. I w sumie słuszna uwaga, bo z tego okna widzi cały nasz dom. <laughs> I wszystko, co się dzieje pod prysznicem szczególnie, więc no, no, powiem wam klimatycznie. Ale trochę się pokłóciliśmy, więc cóż, wracamy, no, no. Eris oszołomiona.
Niby się wygadała, chciała się trochę zbliżyć, ale widać Kiano nie ma na to dzisiaj mm, ochoty, więc wracamy po prostu do naszego domu. Sweet home, kochani, a my jesteśmy zmęczeni. Chciałam zrobić zapukaj do drzwi, a przecież to jest nasz dom. Jakby na to nie patrzeć. Nie mogę się doczekać, kiedy już będziemy mieć jakieś takie konkretne pieniądze i będziemy mogli trochę nasz dom pozmieniać. W ogóle chciałabym może jeszcze tutaj, nie wiem, coś sobie zasadzić, jakieś roślinki, żeby było fajniej, ale żeby to zrobić, potrzebujemy mieć czasu, żeby rozeznać się, co my mamy tutaj w okolicy. Ja na razie wyślę naszą simkę właśnie, żeby skorzystała, zjadła, wyspała się i widzimy się, kochani, no jak Eris trochę wróci do formy, no bo wiecie, ona jest teraz po kłótni, jest zła, zirytowana, więc tutaj wiele nie możemy sobie mm, zrobić w tej chwili. Co my mamy za dzisiaj? Dzień Pirata. U, to idealnie, jak jesteśmy w Sulani. <laughs> My mamy pracę dzisiaj? No żartujecie. Ja nie chcę pracy. Ej, nie, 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 ja biorę dzisiaj wolne. Panie. Weź dzień wolny. Nie, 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 nie. My bierzemy dzień wolny.
Oh, heart. Yamul.
No, odpłyń w sen. Dzisiaj nie idziemy na pewno do pracy. Dzisiaj wypoczywamy i dzisiaj, kochani, idziemy sobie na naszą plażę. Będziemy sobie pływać, opalać się i spędzać sobotę na odpoczynku, ponieważ nie może być tak, że siedzimy tylko całymi dniami w naszej robocie. Nie zapraszamy ze sobą Kiano, no bo wiadomo, że trochę tam niby był flircik, który nie wyszedł, więc taka dziwna sytuacja się zrobiła i, i nie ma co. Kochani, co ja jestem kochani za każdym razem. Ja sobie pobrałam tę plażę oczywiście z galerii, żeby była fajna, kolorowa, z racji, że mam pełną kolekcję, nie mam jakichś tutaj problemów z tym. Przybierz pozycję. O, możemy sobie poćwiczyć. Ćwicz jogę. Idealnie. Ej, idealnie, podoba mi się to mega. To kto? Klub na spotkaniu. Ale coś chyba się z grafiką zjechało? Aha, klub podwodny. Mhm. Okej. A mogę sobie zmienić strój na... Um, ja wolę, żeby ona sobie siedziała w swoim stroju kąpielowym. Musimy jeszcze jakiś zrobić, bo taki jeden strój kąpielowy na całą naszą e, rozgrywkę to będzie mało. Sobie trochę poćwiczymy. Ale ładnie tu jest. I trzeba oczywiście się opalić. Tutaj mamy też przytnij komara, zażywaj kąpieli słonecznej. No jest przepięknie, musicie przyznać. Fajny budyneczek, fajny ktoś stworzył.
Wygląda całkiem, całkiem ładnie. Tutaj niedaleko mamy też naszą restaurację. Ale w restauracji nikogo nie ma. <laughs> Jezu, co oni mają z tymi obcasami? Znaczy ja te mody już wyłączyłam, jak mówiłam wam, ale niestety ci, co mieli te mody, to chyba je zostawiają na sobie. Dramat trochę. No ale trudno. Pobudzona. Dobra, już dość. Ile można ćwiczyć? Eris. Wypij. A właściwie możesz sobie tutaj usiąść chyba, nie? Usiądź. O! Nasz kolega. Może warto byłoby się z nim przywitać, bo tak, wiesz, tak trochę głupio, że nie zwróciliście na siebie uwagę. Wymień się pirackimi opowieściami. No tak, no nie możesz go olewać mimo wszystko, Eris. Skoro już się spotkaliście.
Nava. Ahoy! Arga Diploni Lubberloo.
Ona przeklnęła brzydko, powiedziała, ahu!
Yipes!
To co, działania? Dodajemy cię do grupy, już się przestałeś na nas obrażać. Możemy sobie usiąść razem. Zażywaj kąpieli słonecznej nago, w stroju kąpielowym, w aktualnym stroju nie, ale możemy sobie usiąść i rozmawiać tutaj. No właśnie.
Uh-huh. <laughs> Langy. Uh.
Chociaż wiecie co, ja ją tak przebrałam w ten strój, ale naprawdę ona powinna siedzieć w tym kąpielowym, no bo jak ja chcę, żeby ona zażywała kąpieli słonecznej, chociaż o tej porze to chyba średnio. Zażywaj, a nie, bo to i tak trzeba tutaj w aktualnym stroju. A możemy z nim rozmawiać wtedy, czy totalnie nie? Snuj opowieści, rozmawiaj o gotowaniu. Fajnie było, gdyby on też sobie tej kąpieli zażywał, ale...
Co to za wredny ktoś przyszedł do nas? Jakiś problem. Ja widzę, że nasz kolega ma ważniejsze rzeczy na głowie. <laughs> Woli sobie poszperać za jakimiś rzeczami.
Nabatani.
A, bo wy tańczycie. Mhm. No to wiele wyjaśnia. A mamy tu jakiś skuter czy coś, żebyśmy mogli sobie nim popływać? Wyleguj się. A kto to to prowadzi? Aha, to się... Dobra. Myślałam, że to się samo prowadzi, ale jednak nie samo. Tak myślałam, że fajnie byłoby sobie gdzieś coś porobić, ale widzę, że za bardzo nie ma gdzie co porobić. W sensie nie ma żadnego skutera, nic uprawiaj. O właśnie, możemy sobie razem z Kian coś porobić. Nie wiem, czy będzie chciał. O nie, nie, matka przyszła. W swetrze. Przyjechała nas stalkować. Chyba znowu będziemy kończyć odcinek w jeziorze, w sensie morzu, w sensie tak w wodzie.
Bumkaro, Sambisi Wasabi.
No ale cóż, delikatny romanso, znajomość nam kwitnie. Jak mówię, ona trochę taka jest... No Eris niby się podoba, ale niby się wstydzi, ale niby coś, więc sami rozumiecie, nie jest to takie proste, jakby się mogło wydawać. Natomiast Keanu, no to wiadomo, że dla niego najważniejsze jest Sulani, on jest tutaj ekologiem, on się tutaj wychował, to jest jego życie, więc będzie bardzo dbać o to, żeby było jak najlepiej. Ja, kochani, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie dzisiejszego odcinka R W D G Pokolenie Szóste. Nigdy nie skończę tak jak wy. Zapraszam was oczywiście na pozostałe serie na moim kanale. Jutro będziecie mieć dziesięciolecia, tak jak wskazuje nasz grafik. Piątki to zawsze dzień dziesięcioleci i wtorki chyba, a poniedziałki i czwartki to jest dzień R W D G, środy budowa lub cokolwiek lub nic. Niedziela to samo, budowa, cokolwiek lub nic, a sobota to są pomyłeczki. Facebook, Instagram dla was w opisie. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!